Spragnieni nawrócenia to drugi obowiązkowy punkt naszych codziennych modlitw, które rozpoczynamy jak zawsze, oddając się w ręce Najświętszej Maryi Panny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Módl się Nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Przeżywamy dzisiaj uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, o którym dzisiejsza Ewangelia mówi jako o Królu, który jest blisko, jako o Królu, który towarzyszy każdemu z nas w naszym życiu. Spróbujmy zrobić sobie rachunek sumienia, czy rzeczywiście w ten sposób potrafimy patrzeć na Jezusa. Na początku spróbuj odpowiedzieć sobie na pytanie, czy boisz się, gdy zaczynasz myśleć o śmierci? Czy na myśl końca świata w twoim sercu rodzi się spokój czy przerażenie? W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi o tym, że towarzyszy każdemu z nas poprzez chorych, ubogich, bezdomnych i potrzebujących. Postaraj się przypomnieć sobie sytuację, w której spotkałeś kogoś, kto potrzebował pomocy, a ty mu ją okazałeś. Teraz spróbuj przypomnieć sobie sytuację, w której to ty byłeś tym potrzebującym, który spotkał kogoś, kto okazał się dla ciebie wsparciem.
To właśnie w tych momentach spotkałeś w swoim życiu Jezusa, którego spotkasz także na końcu czasów. Odpowiedz sobie na pytanie, czy jesteś w stanie wyobrazić sobie koniec świata jako spotkanie z Jezusem nie z potężnym i obcym władcą, ale ze znajomym, do którego idziesz przypomnieć sobie te wszystkie dobre momenty Twojego życia. I wiesz, że nie musisz o nic się bać, bo On Cię zna i nie zrobi Ci krzywdy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.